Na stronie Wirtualnej Polski jest wywiad z Danielem Obajtkiem, prezesie PKN Orlen, rozmowa Mateusza Ratajczaka. W tej rozmowie Daniel Obajtek atakuje Platformę Obywatelską i mówi: to nie rząd Zjednoczonej Prawicy, nie prezes Obajtek 11 lat temu chcieli sprzedać cały Lotos zagranicznym, nawet rosyjskim podmiotom. To właśnie rząd pana Donalda Tuska, to właśnie Aleksander Grad, minister w rządzie Tuska, informował o wąskiej liście podmiotów, z którymi prowadzone są rozmowy o sprzedaży 53% akcji Lotosu, czyli sprzedaży pakietu kontrolnego. Obajtek twierdzi, że są na to odpowiednie dokumenty. No i to był właśnie wedle Obajtka dowód na to, jak Platforma chciała wyprzedawać polski majątek. Jak się do tego pan odniesie, panie pośle?
No, najpierw dwa pytania, które muszę zadać i to jakby dziennikarzowi, który zna realia w Polsce. Proszę mi powiedzieć, czy...
Nie, tylko proszę mi nie zadawać pytań, bo to nie możemy się zamieniać rolami.
Ale czy... Nie, ale to są pytania, które są jakby bardzo istotne, bo one, jakby pan jest jakby bardzo wiarygodnym dziennikarzem. Czy doszło do sprzedaży Lotosów za czasu Platformy Obywatelskiej?
No jasne, że nie doszło.
Czy dochodzi teraz do sprzedaży części Lotosu węgierskiemu Molowi?
No ale w interesie Polski, jak twierdzą rządzący.
Ale czy tak jest? Tak jest.
No tak jest, tak jest.
No więc jakby <laughs> ciężko tutaj walczyć z faktami w tej sprawie. A jeżeli chodzi o samo to pismo, bardzo dobrze, że pan to przytacza, bo na samym początku pojawiły się różnego rodzaju propozycje, głównie ze strony samego Lotosu, żeby Lotos dokapitalizować. I wtedy, kiedy została zaprezentowana, tak jak pan powiedział, wąska lista spółek, które mogłyby Lotos kupić albo kupić w części, premier Donald Tusk tę sprzedaż zablokował, dlatego że żaden z tych podmiotów nie nadawał się do tego, żeby być strategicznym partnerem Lotosu, dlatego że służby mówiły jasno, że mogą za tym stać Rosjanie. I widać z perspektywy, jak ważna to była decyzja o zablokowaniu sprzedaży Lotosu, nawet jeżeli ktoś miał taki pomysł. A dzisiaj dochodzi do tego, że 417 stacji państwowego giganta trafi w ręce Mola węgierskiego, który politycznie, mówię tutaj o polityce Viktora Orbana, jest dzisiaj sojusznikiem Władimira Putina. No, ja rozumiem, że można było mieć różne zdanie o Viktorze Orbanie. Przecież sam kiedyś należałem do formacji, która współpracowała z Viktorem Orbanem, ale to było dziesiątki lat temu, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Viktora Orbana w takim demokratycznym świecie. Od wielu lat nie jest członkiem EPP, zmieniło się wszystko, a od kilkunastu tygodni no to już naprawdę nie trzeba więcej dowodów na to, żeby wiedzieć, że sprzedaż węgierskiemu Molowi ogromnej części Lotosu jest po prostu głupotą, jest naruszeniem polskich interesów, takich zupełnie strategicznych. I ja w poniedziałek złożę do premiera wniosek o to, żeby Daniela Obajtka odwołać z tej funkcji prezesa Orlenu, dlatego że uważam, że to sam osobiście premier powinien wziąć odpowiedzialność za te idiotyczne decyzje, które będą rzutowały na bezpieczeństwo Polski.
To ciekawa informacja, panie pośle, ale zastanawiam się, czy premier ma na to formalny wpływ, a nawet nieformalny, że Daniel Obajtek będzie lub nie będzie prezesem Orlenu.
No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Pakiet kontrolny nad Orlenem i Lotosem ma polski rząd. Zresztą to też jest w ogóle ciekawe, może, ale tylko jeszcze jedna informacja, ale jedna
Ale wie pan, Donald Tusk wychodzi na konferencję i mówi, Mateusz Morawiecki nic nie może, więc może pan powinien złożyć wniosek do Jarosława Kaczyńskiego.
informacja, bo to też jest ważne. Nie wiem, czy jakby wszyscy państwo pamiętają ten fakt, ale warto go przypomnieć. Dzisiaj na czele Lotosu stoi była księgowa z firmy pana Obajtka, w której sprzedawał rury PCV. To jest gigant, mówię o Lotosie i Orlenie. To są giganty paliwowe, od których zależy bezpieczeństwo energetyczne naszego kraju. W jednej jest pan Daniel Obajtek. Wszystko na jego temat zostało powiedziane i myślę, że można tylko przypominać. W drugim miejscu jest jego koleżanka, którą zrobił de facto w jakimś sensie prezesem Lotosu, która była księgową w spółce, małej spółce, która sprzedawała rury PCV. To są dzisiaj ludzie, którzy mają odpowiadać za nasze bezpieczeństwo, więc jakby warto by było, gdyby premier polskiego rządu jednak wziął odpowiedzialność za ten chociaż mały fragment polskiej rzeczywistości. Czy on wiele nie może? Oczywiście, ale jest tak, że jest premierem. Ma formalny nadzór nad spółkami Skarbu Państwa i z tego nadzoru, i to mogę zapewnić pana redaktora i państwa, będzie po prostu rozliczony.